Burger na Guadalupie bardzo fajnie wygląda. Szybko podany, świeżutkie, ładnie podane. No i w takich okolicznościach. A za mną ta pani oto. Zjedliśmy z Duńczykiem po hamburgerze. Kupiliśmy znowu trochę rumu. Jeszcze jakieś tam parę zakupów. I czekamy na gumową łódkę. Jest tak gorąco, że normalnie jest gorąco. Ale jest tak pięknie tutaj. O, tam jakaś laska na desce próbuje płynąć. Fajne są te elektryczne deski. Kiedyś trzeba będzie spróbować. Płyniemy dalej teraz. Z, Guado-, z, nie, z Guadalupe płyniemy na Antigę. Spełniajcie swoje marzenia, bo to jest fajne.